Około czterdziestu firm transportowych wzięło udział w proteście zorganizowanym w Gorzyczkach pod hasłem Polski transport umiera, bo rzeczywiście polscy przewoźnicy robią już ostatkiem sił. Jednym z głównych obciążeń jest wynikające z pakietu mobilności ozusowanie diet.
Oczekujemy tutaj obniżenia, obniżenia tych składek, ja nie chcę powiedzieć radykalnie, ale naprawdę bardzo istotnie, bardzo istotnie.
Oczywiście w ten sposób, żeby nasz kierowca nie poniósł przy tym żadnej szkody.
I nie jestem w stanie powiedzieć na jak długo tak naprawdę, bo być może na, na kolejne trzy lata. To wszystko zależy od tego, jak szybko nasi zleceniodawcy, czyli szeroko pojęty przemysł polski, ale również europejski, podniesie się tak naprawdę.
A ten przemysł także nie ma teraz łatwo, bo koszty produkcji radykalnie wzrosły.
Główna przyczyna to ceny energii. Ona tak naprawdę zabija przemysł w Europie. Nie jesteśmy w stanie wymóc od producentów, nie jesteśmy w stanie od naszych zleceniodawców wymóc w tej chwili stawek, stawek, które byłyby adekwatne do tego, co dzieje się na rynku. W związku z powyższym oczekujemy pomocy państwa, bo sami sobie nie damy rady.
To rzeczywiście już bardzo dobrze daje się odczuć.
Mnóstwo firm transportowych w Polsce upadło. Ta tutaj trumna, nie wiem, czy którą widać tutaj na, na, na tym samochodzie, reprezentuje kilkaset firm. Tak naprawdę jedna trumna, kilkaset firm e, polskich, e, które borykają się z tymi samymi problemami. Jest to ta właśnie nieuczciwa też konkurencja ze wschodu.
Czy jest na to jakaś rada?
Rozwiązanie umowy lub zmiana tej umowy Unia Europejska-Ukraina, bo ci przewoźnicy ze wschodu niestety zabierają nam dzisiejszy chleb.
Tym protestem przewoźnicy chcą uświadomić nam wszystkim, obywatelom tego kraju, ale też rządowi, o co tak naprawdę się biją.
Tutaj bardzo prosty przykład jest e, miasta Wodzisław w Śląsku, czy okolice miasta Wodzisław. W przeciągu roku czasu trzy firmy e, zamknęły swoją działalność, trzy firmy transportowe, dwieście samochodów, e, dwieście zestawów, e, dwieście pięćdziesiąt ludzi. Podatku od środków transportu za jeden zestaw to jest trzy tysiące złotych, dwieście razy trzy tysiące złotych, mówię, sześćset tysięcy złotych miasta i gminy straciły tylko na tych trzech firmach.
Ale przecież transport nie znosi pustych przestrzeni.
To w to puste miejsce wchodzą firmy, przewoźnicy spoza Polski. Polska już tego nie uwidzi, tych, te, tych pieniążków. Wszystkie podatki od środków transportu, wszystkie podatki społeczne, tak? No, tego już nie będzie w Polsce. Tam zarobi to człowiek spoza Polski. Te pieniążki nie zostaną wydane w Polsce. Te pieniążki będą wydane w innym kraju, tak?
Więc nasze krajowe finanse ucierpią. Może ta prawda dotrze do rządzących.